Wstyd, żenada, kompromitacja, to, zdaniem widzów, słowa, które chyba najlepiej podsumowują udział Darka w 10. Edycji programu „Rolnik szuka żony”. Jeżeli myśleliście, że zachowanie rolnika wobec Nicoli w finale show to był szczyt jego możliwości, to chyba nie doceniliście możliwości 27-latka. Teraz Darek zaatakował Tomasza Klimkowskiego z 9. edycji „Rolnika”, popis żenady w finale „Rolnik szuka żony 10”. To, co widzowie zobaczyli w finale 10. edycji „Rolnik szuka żony”, zdecydowanie przebiło poziom żenady. Chyba nikt się nie spodziewał, że męski pierwiastek uczestników show okaże się tak wielką castingową pomyłką. Darek jeszcze podczas emisji odcinków wzbudzał podejrzenia widzów, jakoby Nikola, którą przecież sam wybrał, kompletnie go nie interesowała. Piękna blondynka robiła wszystko, co mogła, aby zdobyć uwagę 27-latka, ale ten zbywał ją swoimi odpowiedziami, odpowiadał półsłówkami i bardzo olewczo podchodził do relacji, która przecież przynajmniej teoretycznie miała przerodzić się w coś głębszego. Oczywiście, zawsze można się pomylić i dokonać niewłaściwego wyboru, ale wtedy warto wyjść z tego z twarzą i przyznać się do błędu, jednak Darek postawił na inną strategię. W finale „Rolnika” całą winę właściwie zrzucił na Nikolę, często absurdalnie to argumentując, że nie chce być z kobietą, która nie potrafi donieść herbaty do stołu. Co więcej, jedna z innych kandydatek ujawniła, że już w trakcie emisji programu, a będąc jeszcze z Nikolą, napisał do niej, oświadczając, że wybór Nikoli był błędem. Darek kontra Tomek z 9. edycji „Rolnika”, nic więc dziwnego, że po emisji finału na Darka spadła lawina krytyki, z którą niestety młody rolnik sobie nie radzi. Najpierw po prostu zablokował komentarze w swoich mediach społecznościowych, ale teraz postanowił przystąpić do kontrataku.
Jedną z osób, która publicznie skomentowała zachowanie Darka wobec Nicoli, oświadczając, że słabo wyszło, był Tomasz Klimkowski z 9 edycji „Rolnika”. To nie umknęło uwadze Darka, który postanowił w prywatnej wiadomości zaatakować rolnika. Co więcej, zaczął obrażać go także pod jego filmami w mediach społecznościowych, na co z kolei zareagował Adam Dzieżyc, będący kandydatem Kamili Woś w 8 edycji „Rolnika”, zwracając uwagę, że zachowanie Darka, delikatnie mówiąc, nie jest odpowiednie. Dariusz jednak postanowił odpowiedzieć, sugerując, że Tomka i Adama łączą relacje homoseksualne. Co prawda Darek już skasował swoje niewybredne komentarze, ale ich screeny obiegły sieć.